Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Ceny energii elektrycznej w Norwegii spadły, również tam, gdzie były najwyższe, czyli w Norwegii Południowej, i ustabilizowały się w tak zwanym normalnym poziomie. Wynika to między innymi z dużej produkcji elektrowni wodnych w Norwegii, z temperatur panujących za oknem, ale również z powodu tego, że Niemcy wycofali się z wyłączenia swoich elektrowni atomowych, czy z faktu, że zbiorniki gazowe w Europie zostały napełnione. Pytani o przyszłość eksperci odpowiadają jasno. Nic nie wiadomo, sytuacja jest niepewna, odczep się. Poza tym ostatnim wszystko jest oczywiście prawdą. Ceny energii elektrycznej w przyszłości będą wynikać z tych samych powodów, które wymieniłem na początku. Także na chwilę obecną cieszmy się niskimi cenami prądu. Ale problem z energią elektryczną w Norwegii chyba jest jednak duży, ponieważ w niektórych miejscach wyłączane są światła uliczne w nocy tak, aby zaoszczędzić około siedmiuset pięćdziesięciu koron, co w nomen omen świetle tego, że ryzyko wypadku śmiertelnego na drodze przy wyłączonym oświetleniu wzrasta aż o czterdzieści dziewięć procent, wydaje się ryzykowne. Okręg Vestland wyłącza światła na kilku wyspach w dni powszednie od dwudziestej trzeciej trzydzieści do czwartej trzydzieści, a w weekendy od północy do piątej. Na przykład Rogaland zapłaci za oświetlenie uliczne w tym roku około czterdzieści milionów koron, a w ubiegłym roku było to trzydzieści milionów koron. A na przykład samo miasto Oslo w tym roku już do września wydało o trzy i pół miliona koron więcej niż przez cały rok ubiegły. W sprawie oszczędności na oświetleniu drogowym przyjrzą się politycy. Po tym jak Bank Norwegii podniósł stopy procentowe o zero przecinek dwadzieścia pięć punktu procentowego, banki w Norwegii poinformowały, że również podniosły oprocentowanie swoich kredytów czy depozytów. To już szósta podwyżka w tym roku, a kolejna planowana jest na grudzień. A teraz pojawia się pytanie, za kim tęsknisz? Z kim lubisz rozmawiać, z kim możesz rozmawiać, zawsze bez różnicy, gdzie w Norwegii, w Polsce czy w Europie się znajduje. Wiesz już? To koniecznie musisz sprawdzić nową ofertę Michael. Zobacz. Branża przemysłowa będzie musiała dopłacić dwadzieścia dwa miliardy koron, ponieważ rząd nie pokryje dopłat klimatycznych. A prawdopodobnie może to skutkować zwolnieniami pracowników, a na pewno będzie skutkować przeniesieniem kosztów na klientów. Wszystko oczywiście z powodu trudnej gospodarczo sytuacji. Więcej szczegółów znajdziecie oczywiście w naszym artykule. Zapraszam. W tym roku dwadzieścia osób zostało zarażonych przez arbuzy. Osiem z nich trafiło do szpitala, a najstarsza z tych osób miała osiemdziesiąt siedem lat. Takie dane podał norweski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności. Jaki z tego morał? Taki, że wszyscy lubią arbuzy, ale drugi, ważniejszy, że arbuzy zawsze należy myć przed konsumpcją. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego piątkowego poranka. Tak jak i sobotniego, niedzielnego i poniedziałkowego też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.